Czy ja jestem przeciwna medycynie akademickiej? Absolutnie nie, kochani. Ja nie jestem przeciwna medycynie akademickiej. Ja sama jestem po medycynie, po pielęgniarstwie. Nieraz mnie niestety nasza medycyna akademicka zawiodła. Ja o tym też piszę w swojej książce, bo myślę, że nie jedna osoba się na tym, można powiedzieć, sparzyła, kiedy po prostu cię zawiedli. Nie wiem, czy zawiódł lekarz, czy zawiódł system, ale chodzi o to, że my szukamy później dla siebie rozwiązania. Dla mnie to był taki impuls, że zaczęłam szukać ratunku w medycynie takiej alternatywnej, w medycynie naturalnej i to było dla mnie po prostu zbawienne. Tyle, co zrobiła dla mnie medycyna naturalna, uratowała zdrowie, a nawet życie w mojej rodzinie nie jednej osobie, to ja uważam, że trzeba łączyć i trzeba pamiętać, jakie są różnice. Medycyna nasza, akademicka, ta, kiedy idziemy do szpitala, to jest medycyna, która powinna nam ratować życie i ona nam ratuje życie. Jeżeli chodzi o takie bardzo ostre sytuacje, pilne sytuacje, no wyobraźcie, u kogoś wyrostek, no to nie ma czasu na parzenie i picie ziółek, jak tu jest ropny wyrostek, on ci pęknie, go trzeba po prostu zoperować, usunąć, a później robić już całe zabiegi i takie już naturalne, żeby wrócić do zdrowia, oczyścić organizm z narkozy i tak dalej. Już medycyna nasza, tradycyjna, ta akademicka, ona nie powie ludziom, jak po e, takim zabiegu oczyścić organizm z tego całego, z całego narkozu. Słyszeliście kiedyś coś takiego? Nie. A medycyna naturalna w pierwszej kolejności powie, że daj możliwość organizmowi się zregenerować. Zwróć uwagę na to, jakie ziółka trzeba pić, żeby wyprowadzić toksyny. Zwróć uwagę na to, co trzeba jeść i co trzeba pić, żeby organizm wrócił, żeby były siły, żeby tkanki się wygoiły. Także to wszystko trzeba łączyć. Ja uważam, że medycyna naturalna to pierwsza rzecz, niesamowita profilaktyka zdrowotna. Profilaktyka zdrowotna naszej medycyny akademickiej polega na tym, że przyjdź raz do roku, zrób badanie, a później co, nic nie robić, tylko raz do roku robić badanie i czekać, czy w następnym roku coś mi nie wyjdzie. No to jaka to jest profilaktyka? To jest profilaktyka późnego wykrywania choroby. Owszem, ale nie profilaktyka zdrowotna. Profilaktyką zdrowotną w naszych czasach zajmuje się tylko medycyna naturalna, bo to ona mówi, weź sobie uzupełnij te niedobory, weź sobie na spacer pójdź, wejdź sobie, wysypiaj się, to co jest dla insulinooporności też jest bardzo ważne, wysypiać się. Kto nie śpi, ten ma zaburzenia hormonalne, kto nie śpi, ten ma brak energii. Brak energii, no to wtedy z insuliną i z cukrem jest problem.